Dzień dobry, witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie na kanale i zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka Gram T V News. Jedziemy. Przedstawiciele polskiego studia Techland opublikowali na oficjalnym profilu marki Dying Light na Twitterze dość smutny komunikat. Jak pewnie możecie się domyślić, okazuje się, że premiera gry Dying Light dwa Stay Human została opóźniona. Produkcja ma zadebiutować dopiero czwartego lutego przyszłego roku, więc nie doczekamy się tegorocznego debiutu. Deweloperzy przyznali, iż zakończyli pracę nad tytułem, ale teraz zajmują się testami, które trwają dłużej niż pierwotnie zakładano. Pozostaje trzymać kciuki. W przyszłym miesiącu gracze mogą spodziewać się pierwszych wrażeń dziennikarzy, którzy otrzymają możliwość przetestowania zarówno wersji pecetowej, jak i konsolowej. Zaś pod koniec tego miesiąca mamy dostać ekscytujące wiadomości. No, oby ta gra nie powtórzyła sukcesu, e, Cyberpunka, więc może lepiej dajmy im czas na to, żeby ten produkt był jednak dokończony. Kto nigdy nie polował na leszych i przy okazji przeklinał przed ekranem, niech pierwszy rzuci kamień. Niezwykłe stwory znane z Wiedźmina trzy Dzikiego Gonu zainteresowały nawet polskie studio Gliwli Games, które razem z wydawcą Rock Game i jednostką zależną Playway zaprezentowało grę Leshy. W produkcji wcielimy się w tytułowego stwora i będziemy bronić pradawnej puszczy przed ludźmi oraz nowoczesną technologią. Leszy nie ma tutaj jednak wiele wspólnego z Leszym, no przynajmniej z Leszym, którego większość z Was kojarzy właśnie z Wiedźmina. Wiadomo, że jest to kwestia indywidualna, ponieważ C D Projekt Red raczej nie opatentowało wyglądu Leszych, e, ze wspomnianej produkcji. Nic nie zmienia jednak faktu, że Gliwi Games szykuje dla graczy coś ambitnego. Leshy ma oferować kampanię fabularną pozwalającą poznać historię tytułowego stwora, no i przy okazji zapoznać się z mitologią słowiańską, z czym raczej do tej pory nie mieliśmy do czynienia, przynajmniej nie na większą skalę. Głównym elementem będzie jednak walka. Pojedynki mają charakteryzować się dynamiką oraz brutalnością. Gracz będzie wykorzystywać do uzyskania przewagi nie tylko swoją siłę, ale także elementy, jak możecie się domyślić, otoczenia czy matkę naturę, zamieniając się chociażby w niedźwiedzia. Na ten moment nie wiemy, kiedy Leshy zadebiutuje na rynku. Najpewniej, najpewniej dopiero w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. I można powiedzieć, doczekaliśmy się. Przedstawiciele japońskiej korporacji Nintendo postanowili zmienić sugerowane ceny swojej przenośnej konsoli Switch na rynku europejskim. Na oficjalnej stronie możemy już znaleźć informację, że zmiana jest bezpośrednio związana ze zbliżającą się wielkimi krokami premierą nowego modelu Nintendo Switch O L E D. Wywołały ją również aktualne kursy wymiany walut. Sugerowana przez Nintendo cena w przypadku podstawowej wersji konsoli Switch wynosi teraz dwieście pięćdziesiąt dziewięć i dziewięćdziesiąt dziewięć funta szterlinga, czyli około tysiąc trzysta osiemdziesiąt dziewięć złotych.
Wcześniej mowa była o cenie wynoszącej dwieście siedemdziesiąt dziewięć i dziewięćdziesiąt dziewięć funta, czyli około tysiąc pięćset złotych. Za edycję Lite powinniśmy natomiast zapłacić sto dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięćdziesiąt dziewięć funta, czyli około tysiąc sześćdziesiąt dziewięć złotych. Oczywiście za ostateczne ceny w sklepach wciąż odpowiadają sami sprzedawcy, no ale miejmy nadzieję, że wezmą oni pod uwagę te zmiany. I będzie to na pewno świetna okazja do dokonania zakupu. Przypomnę, że Nintendo Switch w wersji O L E D zadebiutuje ósmego października, czyli już niedługo. Sugerowana cena nowej konsoli wynosi trzysta dziewięć funta, czyli około tysiąc sześćset pięćdziesiąt złotych. Sprzęt wywołał sporo kontrowersji wśród graczy, głównie z powodu braku jakichkolwiek zmian technicznych. Jedyną nowością będzie większy ekran z technologią O L E D. Nie można się zatem dziwić rozgoryczonym graczom, którzy oczekiwali domniemanego Switcha Pro z obsługą rozdzielczości cztery K i mocą godną konsoli PlayStation cztery, ale pytanie, czy to tak naprawdę było nam potrzebne? Może tak, może nie. A może fajnie, że wszyscy ci, którzy mają starego Switcha, nie będą czuli się gorsi od tych, co mają nowego Switcha. Nawet jeśli tegoroczna odsłona Call of Duty Vanguard nie zdążyła jeszcze wylądować na rynku, to w sieci robi się coraz głośniej o kolejnej strzelance od Infinity Ward. Zarówno znany insider Tom Henderson, jak i serwis Video Games Chronicle informują o tak zwanym Project Cortez, czyli najprawdopodobniej kontynuacji Modern Warfare z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Wedle przywołanych doniesień gracze staną do walki z kartelami narkotykowymi z Kolumbii, a kodowa nazwa gry odnosi się do filmu z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku z Harrisonem Fordem w roli głównej, gdzie antagonistą był Felix Cortez. A dla przypomnienia to już osiemnasta pełnoprawna odsłona serii pierwszoosobowych strzelanek, ale tak jak pierwsze z nich przenosi nas w realia drugiej wojny światowej. Za grę odpowiada ekipa z Sledgehammer Games, ale wbudowany w nią tryb zombie przygotowali deweloperzy ze studia Treyarch. Otwarte testy beta rzeczonej gry rozpoczną się już osiemnastego września na wszystkich dedykowanych platformach sprzętowych. I nie może być informacji bez PlayStation pięć, zatem oto ona. Sony opublikowało na swoim oficjalnym kanale zwiastun najnowszej dużej aktualizacji systemowej dla PlayStation pięć. Dzięki temu dowiedzieliśmy się, że już jutro, czyli nie wiem, kiedy będziecie to oglądać, szereg testowanych wyłącznie przez wybrane grono graczy funkcji zostanie oddany w ręce wszystkich użytkowników. Mowa tutaj przede wszystkim o możliwości rozszerzenia pamięci konsoli o S S D M dwa, który teraz może działać jako baza i nośnik startowy dla aplikacji i gier z PlayStation cztery i PlayStation pięć. Ale to nie wszystko, bo jednocześnie możemy liczyć na obsługę trójwymiarowego dźwięku z głośników telewizora, a także szereg poprawek w interfejsie użytkownika ze szczególnym uwzględnieniem centrum sterowania. Ja już zdążyłem przeklikać, jak na razie super specjalnych zmian Nie zauważyłem. A być może to tylko ja. Co równie ważne, po wrześniowych aktualizacjach użytkownicy konsoli PlayStation cztery wreszcie będą mogli zobaczyć zarówno swoje trofea z PlayStation pięć, jak i innych graczy. Tym samym na P S cztery będą widoczne pucharki z obu konsol, a nie tylko z ósmej generacji, jak było to do tej pory. I przy okazji zakładający party będą mogli rozwiązywać je odgórnie, bez konieczności usuwania każdego gracza z osobna, jak to było do tej pory. Dziękuję Wam serdecznie. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, to znaczy, że zakończymy dzisiejszy program. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, to wiecie, co robić. Jeśli nie subskrybujecie kanału, a sporo Was tego nie robi, to zachęcam do naciśnięcia tego przycisku tam na dole. I dzwoneczka oczywiście też. A my widzimy się już w kolejnym materiale. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa!